P W S Z w Elblągu dziękuję bardzo Centrum Spotkań Europejskich Światowid za nominację do tego szczególnego zadania. Nie po raz pierwszy nasza uczelnia włącza się w różne akcje charytatywne, to jest zbiórka krwi, zbiórka dla dzieci czy schroniska elbląskiego. Dzisiejsze wyzwanie GaszynChallenge jest wyzwaniem, które polega na wykonaniu dziesięciu przysiadów lub dziesięciu pompek, ale nie tylko, ponieważ tym działaniem chcemy wesprzeć również osoby chore na S M A, czyli rdzeniowy zanik mięśni. Jednocześnie wspieramy w walce o zdrowie małego Ksawerego z Bartoszyc. Za chwilę przystąpimy do wykonania tego wyzwania. Jesteście gotowi? Tak. Zaczynamy! Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super! Brawo! Gratulacje! Pomaganie jest bardzo prostą rzeczą. Trzeba troszeczkę motywacji i trochę chęci. Dlatego też do kolejnego wyzwania nominujemy następujące instytucje. Politechnika Gdańska, Uniwersytet Warmińsko-Mazurski, Elbląska Gazeta Internetowa portel kropka p l oraz ochotniczy O H P Elbląg Hufiec Pracy w Elblągu. Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję wszystkim za udział. Super!